Wiadomo, że a do potęgi piątej minus a sześcian plus a jest równe dwa. My musimy udowodnić, że przy tym założeniu a do potęgi szóstej jest większe od trzech. Żeby udowodnić tę nierówność, no to spróbujmy wyciągnąć jak najwięcej tylko się da z naszego założenia. Czyli tak, wiemy, że a do potęgi piątej minus a sześcian plus a jest równe dwa. A stąd wynika, że z lewej strony tego równania możemy sobie wywalić a przed nawias, to wówczas w nawiasie zostanie a do potęgi czwartej minus a kwadrat plus jeden równa się dwa. No i zwróćmy uwagę, że a na pewno nie jest równe zero. Dlaczego? No bo gdyby a było równe zero, no to z lewej strony tego równania mielibyśmy zero, no a z prawej dalej byłaby dwójka, czyli mielibyśmy zero równa się dwa, czyli sprzeczność. W takim razie a na pewno nie jest równe zero, w związku z tym śmiało możemy podzielić to równanie obustronnie przez a. No i wtedy otrzymamy, że a do potęgi czwartej minus a kwadrat plus jeden to się równa dwa przez a. Ok, a stąd wynika, że... No i teraz możemy pomnożyć obustronnie to równanie przez a kwadrat plus jeden. No to wtedy otrzymamy, że a kwadrat plus jeden razy, zamiast a do czwartej napiszmy, że tu mamy a do potęgi drugiej do potęgi drugiej minus, zamiast a kwadrat napiszmy, że tu mamy a kwadrat razy jeden plus i zamiast jeden napiszmy, że tu mamy jeden do kwadratu i to ma być równe dwa przez a razy a kwadrat plus jeden. Ok. No to stąd wynika, że zwróćmy uwagę, że po lewej stronie tego równania mamy tak naprawdę sumę sześcianów, no bo lewą stronę możemy zwinąć wzorem skróconego mnożenia wyrażenie postaci a do potęgi drugiej do potęgi trzeciej plus jeden do potęgi trzeciej. A to się równa dwa przez a razy a kwadrat to jest po prostu dwa a. No i będziemy mieć jeszcze mieć plus dwa przez a. A stąd wynika, że a do potęgi szóstej plus jeden to się równa dwa razy a plus jeden przez a. I zwróćmy uwagę, że a na pewno jest liczbą dodatnią. Dlaczego? No bo z lewej strony tego równania, które nam się tutaj urodziło, mamy coś dodatniego, no, ma, no bo mamy a do potęgi szóstej plus jeden. Jedynka jest większa od zera, no a a do szóstej jest na pewno nieujemne, czyli z lewej strony mamy coś dodatniego, w takim razie z prawej strony też musi być coś dodatniego. No i gdyby a było ujemne, no to z lewej strony mielibyśmy coś ujemnego. A nie może być zero, w związku z tym a jest na pewno większe od zera. Czyli możemy napisać, że a do potęgi szóstej plus jeden równa się tyle oraz a jest liczbą dodatnią. No i super, czyli już sporo wiemy. No i teraz możemy spróbować oszacować to wyrażenie, które mamy tutaj po prawej stronie. Czyli tak, możemy śmiało napisać, że ono jest większe bądź równe od, dwójkę przepisujemy bez zmian, a a plus jeden przez a jest na pewno większe bądź równe od dwóch. Skąd ja to wiem? No to jest elementarna nierówność, więc się ją pamięta. Natomiast ona wynika chociażby z nierówności między średnią arytmetyczną a średnią geometryczną. To może przypomnijmy sobie szybko. Jeżeli mamy dwie liczby rzeczywiste dodatnie, tak? No to wówczas średnia arytmetyczna tych liczb, czyli wyrażenie postaci x plus y na dwa, jest większe bądź równe od średniej geometrycznej, czyli od wyrażenia pierwiastek z xy. W takim razie, jeżeli pomnożymy tę nierówność obustronnie przez dwa, no to otrzymamy, że suma dowolnych liczb rzeczywistych dodatnich x plus y jest zawsze większa od dwukrotności pierwiastka z xy. W takim razie, jeżeli za x wstawimy a, a za y wstawimy jeden przez a, no to otrzymamy, że a plus jeden przez a jest większe bądź równe od dwóch pierwiastków z a razy jeden przez a. No a się kasuje i tutaj otrzymujemy elegancko dwójkę. Przy czym to, co jest też istotne, to to, że w nierówności między średnią arytmetyczną a średnią geometryczną zachodzi równość. Możemy sobie napisać w nawiasie, że tutaj mamy równość, albo tak napiszmy, że równość wtedy i tylko wtedy, gdy x jest równe y. Czyli w naszym przypadku w tej nierówności, która mówi, że a plus jeden przez a jest większe bądź równe od dwóch dla dowolnej liczby rzeczywistej dodatniej a, zachodzi równość wtedy i tylko wtedy, gdy a byłoby równe jeden przez a. No a ponieważ a jest dodatnie, to to po prostu by oznaczało, że a musiałoby być, że a jest równe jeden. Pytanie, czy a może być równe jeden? No nie może być, no bo gdyby a było równe jeden, no to wtedy po lewej stronie naszego założenia mielibyśmy jeden minus jeden plus jeden, czyli jeden, a z prawej strony mielibyśmy dwójkę, jeden równa się dwa, czyli sprzeczność. W związku z tym a jest yy, różne od jeden, a to oznacza, yy, a to oznacza, że a jest różne od jeden przez a. W takim razie ta nierówność tutaj jest ostra. Tak? Czyli mamy, że a do szóstej plus jeden jest większe od cztery. No to napiszmy. Ponieważ yy, a do szóstej plus jeden jest większe od cztery, to odejmujemy od obu stron tej nierówności jedynkę i otrzymujemy, że a do szóstej jest większe od trzech. No i w ten sposób kończymy dowód tego zadania. Także czołem Wielkiej Polsce i ku chwale ojczyzny.